Cześć! W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na taką krótką serię trzech odcinków, w której pooglądamy sobie po prostu ładne obrazki. No, w dużym skrócie. Generalnie pooglądamy sobie wizualizację projektu, który wykonaliśmy, projektu koncepcyjnego, natomiast w dalszym etapie będziemy go wykonywać już jako projekt wykonawczy. Natomiast postanowiłem ten odcinek podzielić na trzy części, ponieważ nasza realizacja, nasz projekt jest dosyć duży, ponieważ budynek ma około stu sześćdziesięciu metrów powierzchni użytkowej i tych pomieszczeń, tego, ten projekt jest dosyć obszerny, więc tak, żeby te odcinki nie były za długie, postanowiłem je właśnie podzielić na trzy odcinki, a w tym odcinku zajmiemy się parterem, może nie całym, ale jego większą częścią. Także zapraszam na intro i do merytorycznej części odcinka. Jeżeli chodzi o sam projekt, to tutaj możecie sobie kliknąć i zobaczyć układ funkcjonalny. Nie będę go w tym odcinku pokazywał, ale dla lepszego zrozumienia, dla zrozumienia układu, jak ten budynek wygląda, jak po prostu mamy ułożone te relacje tych pomieszczeń, co, czemu, dlaczego, skąd wynika, to wszystko właśnie tłumaczę w tym odcinku dotyczącym układu funkcjonalnego, który no, moim zdaniem jest taką w ogóle podstawą podstaw zrobienia dobrego projektu wnętrz i to jest taka baza, od której zawsze trzeba zaczynać, więc bez tego nie ma mowy o dobrym projekcie wnętrz. Ale w kolejnym etapie właśnie wykonujemy już model trzy D i pokazujemy wizualizację. No i te właśnie chciałem Wam dzisiaj pokazać. Zaczniemy sobie od obejrzenia holu wejściowego do naszego domu. No i hol wejściowy w ten sposób nam się prezentuje. Tutaj z tej prawej strony możecie zobaczyć drzwi wejściowe do, do domu. To jest, to są drzwi do naszego biura. Tutaj możecie sobie zobaczyć dalsze przejście do naszego domu, czyli tutaj widzimy klatkę schodową na piętro powyższe, a tutaj przechodzimy w tym miejscu do naszej części dziennej. Co tutaj zaprojektowaliśmy? No przede wszystkim mamy tutaj konsolkę z tej strony, czyli na jakieś przechowanie, jakieś klucze i jakieś inne takie rzeczy, które mamy po prostu wchodząc do, do domu zawsze przy sobie. Mamy miejsce po prostu, gdzie je odłożyć. Tutaj mamy też sufit podwieszany, w którym ukrywamy szynoprzewód i tak na dobrą sprawę w taki szynoprzewód jesteśmy w stanie powpinać sobie dowolne lampy. Czy to będzie właśnie taki rafter, czy tutaj mogą być jakieś reflektory. Mamy pełną dowolność i dzięki szynoprzewodom możemy to sobie spokojnie zmienić, jeżeli nam się taka wizja tego oświetlenia zamieni. Tutaj mamy tą szynę oczywiście ukrytą w suficie podwieszanym, natomiast jak możecie tutaj zobaczyć, tutaj tego sufitu podwieszanego już nie mamy i ta listwa jest natynkowa. Zmieńmy sobie widok teraz w drugą stronę. Drzwi wejściowe są jak gdyby za naszymi plecami i tutaj mamy widok frontalny. Tu mamy szafę. Akurat nie robimy tutaj żadnych uchwytów, pochwytów w tej szafie, wszystko mamy na tipony. To jest przejście do garażu, czyli bardzo fajny układ, ponieważ w tym samym miejscu wchodzimy do domu i z zewnątrz, i z garażu, tak? Czyli nie mamy takiego dylematu, którym mamy, że w jednym miejscu musimy gdzieś tam buty odkładać, ściągać i teraz musimy przechodzić gdzieś z tego garażu przez cały dom. Nie, wszystko mamy w jednym miejscu, więc jest to bardzo fajnie użytkowo. Tu z lewej strony mamy fragment widocznej ścianki z lameli, na której oczywiście też mamy jakieś haczyki na odwieszenie kurtki, natomiast przede wszystkim dla gości, tak? Bo przede wszystkim to miejsce na przechowywanie tej odzieży wierzchniej mamy po prostu zapewnione w tej szafie. Tutaj mamy też wklejane bardzo duże lustro, które, no, lustro jest takim obowiązkowym elementem w tej strefie wejściowej, także żeby się po prostu przejrzeć przed wyjściem z domu. Tu możecie zobaczyć tą naszą lampę. No i dodatkowo, co wydaje mi się w dzisiejszych projektach już jest takim standardem, albo bym wręcz powiedział obowiązkiem, czyli zapewnienie jakiegoś, jakiejś atmosfery, takiego ambientowego oświetlenia. Czyli tutaj mamy podcięty nasz sufit podwieszany w tej części i tam jest po prostu ukryty L E D. Ten L E D oczywiście może pełnić dwie funkcje, tak? Może być takim L E D-em, który nam zaświeci i będzie świecił w całym pomieszczeniu i tak na dobrą sprawę ta lampa nam wtedy nie będzie potrzebna, albo może być tylko takim właśnie ambientem, czyli to ma być takie nastrojowe oświetlenie, które tam się świeci i tu mamy właśnie założenie takie, że to jest tylko i wyłącznie takie podświetlenie tego, tak? Czyli ma to się lekko gdzieś tam to światło tlić, a oświetleniem głównym jest po prostu ta lampa ukryta w suficie. No a tak wygląda frontalny widok, jeżeli chodzi o moment, w którym otwieramy drzwi, czyli teraz jak gdyby stoimy w drzwiach wyjściowych do domu. I tutaj co możecie przede wszystkim zobaczyć, to właśnie tu się nam pojawia kawałek tej strefy dziennej, no do której możemy właśnie teraz przejść. Przechodząc do części dziennej, przechodzimy przez taki korytarz. No to jest taki nasz łącznik komunikacyjny. Tutaj mamy drzwi ukryte i tam mamy ukrytą spiżarkę z naszą kotłownią i całą techniką domu.
Całą tą zabudowę wykonujemy w zabudowie meblowej. Z założenia to jest fornir, natomiast oczywiście ze względów budżetowych możemy to ewentualnie zamienić na jakąś płytę meblową drewno podobną, na przykład jakiegoś Egera. Będzie na pewno znacznie taniej, efekt będzie, myślę, porównywalny. Tutaj też możecie zobaczyć, że kończymy gdyby linię płytek, tych, które mają właśnie tą strukturę tego betonu. One mają takie lekkie kamyczki w sobie, coś takiego, takiego lekkiego tarazzo. Bardzo, bardzo przyjemna płytka. Oczywiście taką płytkę trzeba zobaczyć jako, jako próbkę na żywo, żeby można było to ocenić. Myślę, że mimo że robimy fotorealistyczne wizualizacje, to nie jesteśmy tego w stanie aż tak dobrze zobaczyć na, no właśnie na wizualizacji, tak jak zobaczymy taki materiał na żywo, więc za każdym razem, kiedy wykonujemy projekt, musimy te próbki zobaczyć na żywo, je ocenić. My też zawsze przygotujemy je dla klientów, żeby można było sobie ten materiał jeden, drugi porównać, przyłożyć, zobaczyć, czy nam się to po prostu podoba, czy nie, no żeby nie zamówić tego produktu i nie być zaskoczonym, jak on wygląda. Więc tutaj mamy ten właśnie łącznik, mamy tą ścianę fornirową, tu widać już fragment zabudowy kuchni i tak jak mogliście zobaczyć w, tej, w tym holu, tam mieliśmy sufit podwieszony. Natomiast tutaj mamy celowy zabieg i po prostu nie wykonujemy sufitu podwieszonego w tej części, właśnie zaczynając od korytarza i przechodząc dalej do um, części dziennej. I zostawiamy po prostu ten efekt tego surowego betonu. Tutaj klienci mieli po prostu taki pomysł, takie życzenie, żeby może spróbować ten klimat właśnie uderzyć, więc tak też ten projekt konstruowaliśmy właśnie, żeby no, wydobyć tą atrakcyjność tego, tego betonu, zobaczyć to po prostu deskowanie, które jest na tym, na tym stropie. A w taki sposób prezentuje nam się ta strefa dzienna z takiego szerszego kadru. I co my tu możemy zobaczyć? Tutaj z lewej strony jest nasza kuchnia z wyspą. Tutaj mamy naszą, nasz salon z wypoczynkiem. Z tyłu za nim jest dosyć duża strefa, ponieważ może akurat na tym widoku tego nie, nie widać, będzie widać to za chwilę na innych widokach. Mamy dosyć dużą strefę jadalni, też dużej takiej przestrzeni, po prostu takiej, nie powiedziałbym, że niewykorzystanej, tak? Klienci mają dzieci, więc to spokojnie <laughs> będzie wykorzystana przestrzeń. Jest też gdzie miejsce wstawić ewentualnie jakąś roślinność, jakąś donicę, tak? Na, w grudniu możemy sobie wjechać spokojnie z choinką. To szczególnie z tej tutaj prawej strony mamy taką dosyć dużą, wolną przestrzeń. Myślę, że spokojnie do zagospodarowania i też fajnie mieć, dostać tutaj trochę takiego, powiedzmy, tlenu i takiej mm, przestrzeni. Jeżeli chodzi o samą kuchnię, no to przede wszystkim w kuchni mamy wyspę.
Wyspę robimy z jednej strony, to za chwilę pokażę, jak wygląda ona z drugiej strony. Natomiast właśnie ona ma takie podcięcie. Tutaj używamy takiej fajnej, ryflowanej płytki ceramicznej, która dodatkowo ma tu swoje, swojego ledzika, który ją podświetla, ją tak dodatkowo fajnie wyciąga. Robimy sobie siedzenie z tej strony. Dodatkowo to, co mamy tutaj wymyślone, to w tych kuchniach mamy jak gdyby takie, taki efekt takiego podcięcia i mamy tutaj też schowane podświetlenie. Używa się takiego specjalnego profilu w takim kształcie C, gdzie z góry jest L E D i on nam po prostu jak gdyby, jak mamy oczywiście lekki taki półmrok już w, w domu, gdzieś tam w, powiedzmy wieczorem czy, czy zupełnie ciemno w nocy, robi nam taki efekt podcięcia tych blatów, także tak jakby troszkę lewitowały. Bardzo fajnie to, to wychodzi, więc tutaj zastosowaliśmy właśnie taki, taki zabieg. Tutaj mamy właśnie gotowanie na tej stronie, na wyspie mamy zlewozmywak. Tutaj też pojawiły się szafki wiszące i między nimi nie mamy normalnie takiego fartucha kuchennego. Tym naszym fartuchem okiennym w tym, w tym <laughs> wypadku naszym fartuchem jest po prostu okno. No tak nam to po prostu wychodziło z tej, jak gdyby z tego układu funkcjonalnego, żeby tak to w tym wypadku wykonać. No i to tutaj możemy zobaczyć, w tej wysokiej zabudowie mamy ukryty piekarnik oraz ekspres. I z ekspresami do zabudowy tutaj mogę Wam <laughs> powiedzieć, że jest dosyć duży kłopot, ponieważ to są bardzo drogie urządzenia. A jak chcecie mieć jakościowo fajny ekspres, który będzie robił i parzył bardzo dobrą kawę. Ostatnio trochę się doktoryzowałem na ten temat. To ekspres taki wolno stojący jesteście w stanie kupić, nie wiem, za cztery pięć tysięcy złotych i on będzie naprawdę super robił kawę. Natomiast żeby ekspres do zabudowy mniej więcej był porównywalny jakościowo do tego ekspresu za te cztery pięć tysięcy, to będzie kosztował, nie wiem, piętnaście dwadzieścia tysięcy. Więc projektując to, musimy mieć świadomość, że taki sprzęt będzie po prostu bardzo drogi. Jeżeli oczywiście zależy nam na jakości też kawy, a nie tylko po to, żeby nam robił ekspres kawę i nie zwracamy jak gdyby uwagi na tą jakość tej kawy. Każdy jest indywidualny, każdy ma różne podejście, więc trzeba sobie po prostu z tego zdawać sprawę. Natomiast tak jak mówię, robimy tutaj te dwa sprzęty w takim właśnie układzie. Zobaczymy, czy ten ekspres faktycznie w finalnej realizacji się w tym miejscu pojawi, ponieważ właśnie klienci toczą tą debatę, czy chcą tyle pieniędzy wydawać na ten ekspres, czy, czy nie. No natomiast jeżeli zlikwidujemy ten jeden sprzęt, no to musimy się zastanowić, jak te fronty tutaj rozwiązać, ponieważ o ile mamy właśnie taki ciąg tych sprzętów, to fajnie wygląda, natomiast jak mamy ten jeden, to trzeba pokombinować teraz, jak to zrobić, żeby na tym froncie po prostu nie wyglądało to głupio, że nagle mamy całą czarną ścianę, a nagle tutaj tylko jedną jakąś taką kostkę. Te elementy się po prostu projektuje, trzeba mieć to przemyślane, jak zrobić, żeby wyszło elegancko. Tutaj macie jeszcze widok właśnie na tą, na tą wyspę, przede wszystkim właśnie na ten, na te siedziska, na, i na to podcięcie, gdzie właśnie wyciągamy to dodatkowym podświetleniem. Tak jak mówię, tu mamy właśnie fajną płytkę, która jest ryflowana i ona z dodatkowym podświetleniem wyjdzie na pewno super. A tak prezentuje się nam nasza kuchnia z innej strony. I tutaj właśnie możemy zobaczyć tą naszą wyspę od strony właśnie kuchni, tak, tak samo jak w tym, w tych szafkach pod oknem. Tutaj dokładnie robimy ten sam zabieg, jeżeli chodzi o właśnie podświetlenie. I na przykład dla takiego efektu, żeby kuchnia była spójna i podziału wszystkich frontów, tutaj, jak możecie zobaczyć, jest uchwyt. A wcale tutaj nie ma szuflady. Czemu tak robimy? No właśnie, żeby to fajnie, spójnie wyglądało. Natomiast czemu nie ma tutaj szuflady? Bo tutaj mamy zlewozmywak, tak? Czyli ten zlewozmywak, on nam po prostu tutaj zajmuje całą tą przestrzeń tego miejsca na szufladę. Natomiast, żeby wyglądało to powiedzmy bardziej tak spójnie, jeżeli chodzi o tą kuchnię, robimy tutaj uchwyt, który tak na dobrą sprawę nie jest uchwytem, bo nic tutaj nie otwieramy. Oczywiście standardowo pod zlewozmywakiem mamy nasze kosze na śmieci. I tak to, tak to wygląda. Tutaj możecie właśnie w całej okazałości zobaczyć już tą zabudowę. Tutaj mamy dwie lodówki i to jest bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ jeżeli chcemy zastosować lodówkę, która jest do zabudowy, ale jest taką lodówką większą, nie? Bo zwykła lodówka do zabudowy to jest taki moduł szerokości sześćdziesięciu centymetrów. Natomiast przy rodzinie dwa plus dwa, no to taka lodówka, jak zrobimy porządne zakupy raz na tydzień, to okazuje się, że ona wcale nie jest za duża, więc fajniejsza jest na przykład lodówka side by side, natomiast lodówka side by side do, do zabudowy to jest znowu bardzo duży wydatek, ponieważ takich lodówek jest naprawdę bardzo mało na rynku, a właściwie robi to chyba tylko i wyłącznie Liebherr. I te lodówki zaczynają się gdzieś od około dwudziestu tysięcy złotych, więc trzeba sobie zdawać z tego sprawę. Natomiast alternatywą dla tego rozwiązania jest zrobienie po prostu dwóch lodówek do zabudowy. I temat jest rozwiązany, ponieważ powierzchniowo czy objętościowo mamy mniej więcej to samo, co mamy w takim, takiej lodówce side by side do, do zabudowy. Natomiast jesteśmy w stanie sobie zdecydowanie ten temat potanić i rozwiązać i mieć właśnie dosyć dużo tego miejsca. Więc tak jak mówię, w tych dwóch pierwszych modułach mamy po prostu lodówko-zamrażarkę do zabudowy razy dwa. Więc fajne rozwiązanie i szczerze mówiąc Wam właśnie polecam, jeżeli macie takie przekminy na ten temat, jak ten temat rozwiązać.
Ponieważ oczywiście jak gdyby alternatywą jest zrobienie lodówki side by side wolnostojącej, natomiast pamiętajcie, że ona jest znacznie głębsza, czyli taką zabudowę robimy na głębokość sześćdziesiąt centymetrów, natomiast lodówka side by side to jest zawsze więcej, będzie przynajmniej te dziesięć centymetrów wystawać względem tej zabudowy, więc wtedy, żeby to jak gdyby ograć, to tą zabudowę też trzeba odpowiednio głębszą zrobić, żeby nie wyglądało to po prostu no źle, tak? Że tu nagle mamy fajną, ładną, zlicowaną zabudowę, wszystkie sprzęty, wszystko jest ładnie gładziutko, a nagle nam po prostu wystają jakieś drzwi. Są na to fajne patenty projektowe. No tutaj akurat robiliśmy lodówki w zabudowie, więc tego Wam nie pokażę. Myślę, że jak będę miał taki projekt z, takim, z taką lodówką side by side, to Wam wytłumaczę, o co dokładnie chodzi. No i z takich rzeczy tutaj mamy też bardzo fajną lampę, którą spuszczamy nad blat. Oczywiście możemy sobie regulować intensywność tego oświetlenia. Lampa też nas nie oślepia, jest takim stricte doświetleniem po prostu tego naszego blatu. No i tutaj mamy jeszcze te nasze szafki wiszące. Tu mamy nasze okno, które właśnie jest tym naszym no, fartuchem okiennym. No i tak się właśnie prezentuje ta nasza kuchnia. Tu mamy jeszcze taki widok właściwie z tej strefy, wychodząc z tego korytarza na całą naszą strefę dzienną. Widzimy właśnie fragment tej naszej kuchni właśnie, którą omawialiśmy. Tutaj kawałek widać ściany z telewizorem, na której właśnie też robimy takie częściowo lamelki, częściowo stosujemy też tą płytkę ryflowaną, którą, ryflowaną, która jest tutaj pod naszą wyspą, z drugiej strony oczywiście. Tu widzimy nasz salon z kanapą, a tu jest ta część jadalniana. I tutaj za nią jest ta przestrzeń takiej wolnej przestrzeni właśnie, w której możemy zagospodarować jakąś roślinnością. Tutaj spokojnie może wjechać właśnie jakaś choinka w, w grudniu na święta. No i tak wygląda jak gdyby ten układ. No i co tutaj właśnie jest znaczące, to właśnie ten nasz sufit, który, który jest po prostu nieotynkowany, tak? Więc tylko oczywiście go sobie jakoś tam zabezpieczymy, ale zostawiamy tą strukturę. No i to, co tu możecie zobaczyć, to właśnie stosujemy wszędzie szynoprzewody. Tak jak mówiłem, możemy sobie je dowolne tutaj lampy wpinać. Sterowanie tymi szynoprzewodami, czy tymi poszczególnymi lampami, które mamy tutaj powpinane, jest w zależności od tego, jaką instalację zrobimy, ponieważ może to być na zasadzie włącz-wyłącz dany szynoprzewód i będą wszystkie lampy się po prostu włączać na tym szynoprzewodzie, lub jeżeli zainwestujemy tutaj w jakieś rozwiązania typu Smart Home, jesteśmy w stanie sterować poszczególnymi lampami właściwie dowolnie. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Oczywiście wszystko w zależności od jakiejś tam kalkulacji, sensowności tego rozwiązania. Jest co analizować i ten temat oświetlenia w dzisiejszych czasach naprawdę potrafi być bardzo skomplikowany.
Ale na to są, powiedzmy, rozwiązania. My też mamy firmę od oświetlenia, z którą współpracujemy, która nam po prostu na bieżąco do, doradza przy robieniu danego projektu, co możemy użyć, co ma sens, co nie ma sensu, ponieważ no, niektóre rzeczy są na przykład bardzo drogie, a potem z nich nie skorzystamy, więc nie ma sensu czegoś takiego instalować. Plus dodatkowo oczywiście musimy spuścić jakieś oświetlenie nad nasz stół jadalniany jako dodatkowe doświetlenie. Oczywiście można by było też zastosować jakiś tutaj dodatkowy szynoprzewód i robić takie doświetlenie, natomiast zawsze taka lampa zwieszana robi nam jakiś klimat w tym, w tym wnętrzu, jest taką, no jest po części dekoracją. Jeżeli chodzi o ujęcie naszego salonu i ścianki R T V, to tak jak możecie tutaj zobaczyć, to tu mamy wykonane lamelki, właśnie z tego samego materiału, z którego mamy wykonaną kuchnię, oraz mamy tą naszą ryflowaną płytkę, która jest właśnie zamontowana pod tym naszą wyspą, którą tutaj kawalątek jej widać. Wisząca szafka R T V, telewizor. Wszystkie przewody oczywiście są przeprowadzone przez ścianę. Tutaj się stosuje po prostu w ścianie, bruzduje, robi się taki tunel typu pięć na czternaście piętnaście centymetrów przekroju, który prowadzi po prostu do tej szafki. Czyli wszystkie sprzęty montujemy, gniazda elektryczne, wszystko mamy zamontowane tutaj, ale w ścianie ty-, z tyłu mamy po prostu tą naszą instalację zamontowaną i po prostu żadne przewody nam tutaj nigdzie nie wiszą. Jest to fajnie estetycznie rozwiązane. Także no tak to się po prostu wykonuje. Tak to powinno być zrobione, ponieważ no, nie wiem, mnie osobiście chyba nic bardziej w oczy nie kuje, jak wiszące tu kable pod tym telewizorem. Oczywiście do wszystkiego da się przyzwyczaić, no ale jeżeli robimy coś od zera, budujemy dom od zera, no to jak najbardziej takie rzeczy są do rozwiązania. No i tutaj ujęcie jak gdyby z drugiej strony, stojąc od drugiej strony wyspy. Tutaj też dywagowaliśmy z klientami, jeżeli chodzi o stolarkę okienną, ponieważ ten projekt też, tak jak sobie zobaczycie te poprzednie odcinki z tego projektu, dosyć mocno zmienialiśmy względem tego, co się tutaj pierwotnie jak gdyby w tym projekcie działo. Natomiast oczywiście klienci, tak dla przypomnienia, kupowali ten budynek jako pustą działkę, więc mieliśmy tutaj możliwość dostosowania tego budynku pod ich potrzeby i pozmieniania i otworów okiennych, i niektórych ścian. Góra praktycznie całkowicie się tego układu zmieniła, ale to Was odsyłam do tych poprzednich odcinków. Natomiast to, co możecie sobie tutaj zobaczyć, tutaj mamy dużego fiksa i zachowaliśmy sobie możliwość wychodzenia z tej, z tej strony, ponieważ z tej strony nie będzie tarasu, taras będzie z tamtej strony i okno z jadalni jest oknem typu H S. Natomiast zachowaliśmy sobie tą możliwość wychodzenia przez po prostu zwykłe drzwi. Myślę, że warto to, to zrobić, natomiast zawsze jest to zdecydowaną jakąś oszczędnością takie okno względem na przykład okna H S, które będzie kosztować około dwudziestu tysięcy złotych, tak? A takie będzie przynajmniej o połowę tańsze. A tak się prezentuje nasza jadalnia w trochę takim bliższym ujęciu. Tutaj też bawimy się tkaniną i no, możemy spokojnie używać właśnie zasłon i firan jako nasze dekoracje. I one wpływają nie dość, że to fajnie wygląda niż goła, goła ściana, plus też pełni taką funkcję akustyczną, ponieważ po prostu pochłania pogłos. Pokazujemy też oczywiście jakieś tam zbliżenie na, i taki węższy kadr na tą część właśnie jadalnianą. Oraz teraz obracając się w drugą, w drugą stronę, patrząc z innego kierunku, tutaj możecie zobaczyć perspektywę na witrynę, która jest w tej części jadalnianej. I ono zakłada, że możemy tutaj zrobić taką część ekspozycyjną, też, czyli możemy zrobić jakąś zastawę, możemy włożyć też jakieś książki, mamy też jakieś wewnętrzne szuflady, oczywiście fronty mamy szklane i dodatkowo w tych bocznych zabudowach korpusów tutaj możecie zobaczyć takie świecące paski. Po prostu robimy boczne, boczne L E D, które nam podświetlają tą przestrzeń. Także tak nam się prezentuje. Ja takie regały osobiście bardzo uwielbiam, takie witryny, w których ona oczywiście służy przechowywaniu, ale też taką ekspozycję, czyli możemy sobie kupić jakąś naprawdę bardzo ładną zastawę, tak, ewentualnie jakieś, nie wiem, kieliszki, szklanki, filiżanki, jakieś ładne talerze i możemy to po prostu tutaj wrzucić, możemy jakiś ładny wazon tutaj też dać i to dodatkowo jest podświetlone. Super to wygląda, naprawdę jest pełen sztos, jeżeli chodzi o takie witryny. Pochodźcie sobie po salonach właśnie jakichś meblarskich, czy przede wszystkim w kuchniach też takie są na ekspozycjach zrobione i no, moim zdaniem jest pełen, pełen sztos. Tutaj też możecie zobaczyć właśnie to okno typu H S, które jest właśnie głównym wyjściem na nasz taras. Tutaj między tą witryną a tym naszym stołem jest około jakieś metr dwadzieścia wolnej przestrzeni, więc spokojnie tutaj mamy miejsce na komunikację. Jeżeli chodzi właśnie o tą część dzienną i część wejścia, to właśnie w ten sposób się prezentuje, tak jak mogliście zobaczyć na tych wizualizacjach. I tutaj stawiam kropkę, jeżeli chodzi o ten odcinek, ale zapraszam Was już na kolejny odcinek, w którym Wam pokażę dalszą część po prostu tego projektu, ponieważ jeszcze kilka pomieszczeń w tym domu zostało. Jeżeli Wam się ten odcinek podobał, zostawcie łapkę do góry. Jeżeli macie jakieś uwagi, może co do projektu, albo coś Wam się nie podoba, albo sami byście chcieli o coś zapytać, zapraszam do komentarzy, zapraszam też do subskrypcji kanału. No i do zobaczenia w następnym odcinku.